Witam! Ciasto czekoladowe z bitą śmietaną to deser, który polecam na każdą okazję. Pięknie się prezentuje i smakuje znakomicie. Chrupiące kawałki bezy, którymi posypałam ciasto, są smacznym kontrastem dla delikatnego i kremowego musu i bitej śmietany. Zapraszam! Spód ciasta to puszysty biszkopt kakaowy. Oto składniki. Wszystkie powinny być w temperaturze pokojowej. Najpierw wymieszamy suche składniki. 60 g mąki, około 1/3 szklanki, 5 łyżek kakao, 30 g i łyżeczka proszku do pieczenia. W miseczce roztrzepujemy 3 duże żółtka. Do dużej miski wlewamy 3 białka w temperaturze pokojowej. Zaczynamy je miksować. Kiedy białka się spienią, wsypujemy na 3 razy 100 g drobnego cukru, około 1/3 szklanki. Po wsypaniu całego cukru miksujemy jeszcze przez około 10 minut. Do sztywnej piany wlewamy żółtka. Cały czas miksujemy. Miksujemy krótko, żeby tylko połączyć składniki. Teraz przesiewamy do miski suche składniki. Wsypujemy jedną, dwie łyżki i mieszamy ruchem od dołu ku górze. Obracamy miskę, żeby zgarnąć masę ze ścianek miski. Stopniowo wsypujemy całą mąkę z kakao. Masę wlewamy do foremki, której dno wykładamy papierem do pieczenia. Piekarnik nagrzewamy wcześniej do 180 stopni. Od razu wkładamy foremkę z ciastem, obniżamy temperaturę do 150 stopni, pieczemy około 40 minut. Kiedy ciasto ostygnie, zdejmujemy papier. Zimny biszkopt wkładamy z powrotem do foremki, w której był pieczony, lub zamykamy w wysoki rant.
Ciasto nawilżamy alkoholem, kawą lub mlekiem, do wyboru i według gustu. Potrzebujemy około pół szklanki ponczu. Teraz przygotujemy krem musowy z czekolady i śmietany. 220 g czekolady kroimy drobniutko. Musimy ją rozpuścić na parze. Do garnka wlewamy wodę i stawiamy na nim miskę z czekoladą. Para z gotującej się wody rozpuści powoli czekoladę. Czekoladę ściągamy z garnka, mieszamy i odstawiamy na bok. Teraz będziemy ubijać zimną śmietanę, 400 gramów. Nie ubijamy jej na sztywno. Tak jak widać na filmiku, śmietana powiększyła swoją objętość, jest puszysta, ale nie sztywna. W tym momencie czekolada powinna mieć od 47 do 49 stopni. Najlepiej, jeżeli użyjemy termometru. Do czekolady wlewamy śmietanę i mieszamy energicznie rózgą. Dokładnie mieszamy, aż krem będzie gładki i puszysty. Gotowy krem od razu nakładamy na kakaowy biszkopt. Ciasto wkładamy do lodówki na około 6 godzin. Przed wyjęciem ciasta z lodówki ubijamy 400 g zimnej śmietany. W szklance rozpuszczamy 5 g żelatyny w proszku w gorącej wodzie, 45 g. Mieszamy i dokładnie rozpuszczamy żelatynę, żeby nie było grudek. Żelatynę przykrywamy, aby nie wystygła. Teraz ubijamy 400 g zimnej śmietany z 2 łyżkami cukru. Śmietanę ubijamy na szybkich obrotach tak długo, aż widełki zaczną wyraźnie zostawiać ślady.
Śmietana jest puszysta, ale nie jest sztywna. Wówczas wlewamy stopniowo żelatynę, wlewamy obok widełek i cały czas miksujemy. Tak wygląda gotowa śmietana. Widzisz, że nie jest sztywna. Śmietany z żelatyną nie ubija się na sztywno. Śmietanę od razu nakładamy na ciasto. Wygładzamy. Na ciasto kładziemy kawałki bezików. Lekko przyciskamy. Ciasto wkładamy do lodówki na 3 godziny. Po wyjęciu z lodówki ciasto kroimy na porcje. Ciasto posypujemy dodatkowo bezikami przed samym podaniem. Ciasto pięknie się prezentuje i smakuje wybornie. Polecam Ci je na każdą okazję. Jeżeli zrobisz to ciasto, napisz mi w komentarzach, jak Ci smakowało. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Zachęcam Cię do zasubskrybowania mojego kanału i włączenia powiadomień, aby żaden z nowych filmików Cię nie ominął. Ciao, ciao!